Kot na smyczy. Tu jest smyczycielka, znaczy się pani.
Ojej, tą smycz to chyba. Chodź.
O, pani.
Darek, otwórz drzwi te, to może ona
A tu kot. Otworzymy drzwi. Uwaga, tu są drzwi. Kot zobaczy, jak wyglądają otworzone drzwi. Świat za drzwiami. Uwaga. Może kot nie będzie bał się. Trzeba wziąć na ręce kociaka. Patrz, kocie, tak wygląda dwór. Trzeba uciekać z powrotem do domu.
na niskich nóżkach, <laughs> czyli się boi. No.
O,
Ale zobaczymy, no wygląda.
a może jednak, czekaj, może by jednak zobaczyć.
No tak wygląda jak Majka, tak? Nie? No tutaj.
O, co tutaj jest? O, tu byłem. Ale dalej, co to jest? O, to można dotknąć łapką, tak? Można. To może lepiej nie dotykać. O, jednak trzeba się schować do domu.